Filmik zawiera bardzo dużą ilość spoilerów na temat omawianej produkcji. Jeżeli chcesz obejrzeć film, a nie chcesz znać szczegółów fabuły filmu, to wyłącz ten filmik i wróć po obejrzeniu omawianej produkcji. Witam serdecznie na kanale Geekowe Spekulacje. Ten kanał ma na celu luźne przedstawienie różnych zagadnień z filmów, które nie zostały wyjaśnione bezpośrednio. W odcinkach na tym kanale będziemy omawiać przedmioty, sytuacje, postacie, wydarzenia, które działy się w konkretnych filmach i które nie mają swojego bezpośredniego wyjaśnienia lub mają gdzieś w internecie szczątkowe informacje na stronach fanowskich. No i na pierwszy odcinek na tym kanale leci Wojna Światów Stevena Spielberga z roku dwa tysiące piątego. Wielu z Was zapewne kojarzy film Wojna Światów z dwa tysiące piątego roku, którego twórcą jest Steven Spielberg, znany amerykański reżyser. Film bazuje na powieści Herberta George'a Wellsa, książce o tym samym tytule Wojna Światów, wydanej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Historia i film, jak i wiele pozostałych produkcji, również filmowych, które powstały na bazie książki Herberta George'a Wellsa, opowiada o przybyciu pod koniec dziewiętnastego wieku Marsjan na Ziemię, którzy po prostu chcą zniszczyć rasę ludzką. W powieści Wellsa maszyny, które zaatakowały Ziemię, to maszyny kroczące, posiadające trzy nogi, wysokie na około trzydzieści metrów oraz atakujące ludzi tak zwanym promieniem ciepła. My zaś będziemy opierać się, tak jak było wcześniej wspomniane, o wersję z dwa tysiące piątego roku reżyserii Stevena Spielberga. Steven Spielberg dość mocno zmienił produkcję, którą stworzył. W jego zaś wersji, w czasach współczesnych, gdzieś prawdopodobnie na początku wiosny, pojawiają się wszędzie na Ziemi dziwne burze magnetyczne, które wytwarzają bezdźwięczne, można by to nazwać, wyładowania. Wyładowania uderzają w Ziemię wielokrotnie w jednym miejscu, po czym po jakimś czasie z Ziemi wychodzą potężne, trójnożne maszyny. Problem jednak polega na tym, że film ma parę kwestii, które trzeba wyjaśnić. Spróbuję je wyjaśnić, ale pamiętajcie, że to są tylko moje luźne przemyślenia, więc wcale nie musi to być prawda, a raczej to, co po prostu myślę. Spróbujemy sobie rozkminić, wyjaśnić, jak to możliwe, że maszyny pod ziemią przetrwały tyle tysięcy lat, być może nawet dłużej. Oraz przedstawimy kilka rodzajów maszyn, ponieważ takowe się pojawiły w filmie, oraz dodatkowe inne ciekawostki. Okej. To zacznijmy może od tego, jakie rodzaje trójnogów występują w Wojnie Światów Stevena Spielberga. Teoretycznie występują trzy rodzaje takich maszyn. Na początku filmu po raz pierwszy z ziemi wychodzi maszyna trójnóg, będąca maszyną bojową. Według spekulacji z internetu maszyna ta nie posiada ani macek, ani klatek do przytrzymywania ludzi. Choć w filmie może być sytuacja, że nie widzimy tego, a takie elementy typu klatka na ludzi, które są montowane z tyłu trójnoga specjalnie do tego, aby łapać ludzi, są zamontowane w trakcie, kiedy tego nie widzimy. Co do macek, one wyłaniają się i wychodzą z maszyn, z dolnych części. Być może maszyna na początku nie używała tych macek, bo rozpoczęła przecież proces anihilacji ludzi. Także teoria o trzech maszynach, gdzie jedna występuje jako maszyna bojowa, a druga wersja maszyny posiada te macki i klatki, można było określić, że jest to jedna ta sama maszyna. Tylko z czasem, podczas całego procesu anihilacji ludzi, elementy jak klatki zostały zamontowane, zaś później zaczęła maszyna używać macek w celu właśnie przenoszenia ludzi z ziemi do tych klatek. Istnieje jeszcze jedna wersja trójnogów, o której przynajmniej nie słyszałem za wiele w internecie, a które są dość majestatyczne i wyglądają naprawdę ciekawie. Są to ulepszone trójnogi bojowe. Występują między innymi w scenie walki na wzgórzu raz z wojskiem amerykańskim. Taki trójnóg również występuje podczas przewracania statku, podczas kiedy nasi bohaterowie próbują owym statkiem uciec z portu. Są to dużo większe maszyny, nieporównywalnie większe, które prawdopodobnie idą jako pierwszy front, robią tak zwaną czystkę dla pozostałych mniejszych maszyn. Ich siła jest ogromna. Możecie zauważyć między innymi tutaj na screenie, że posiadają więcej reflektorów. Ich budowa wygląda troszeczkę inaczej oraz fakt, że prawdopodobnie, ponieważ mniejsze maszyny, te podstawowe trójnogi, były obsługiwane przez jednego obcego, być może te potężne maszyny kroczące, które były jako wystawiane pierwsze na pole walki, być może posiadały załogę większej ilości, minimum dwóch obcych. Wątpię, żeby tak potężne trójnogi były sterowane przez jednego obcego. Kolejny punkt tego filmu to wyryte napisy na bokach trójnogów. Wszystkie maszyny w filmie posiadają, przynajmniej możemy to zobaczyć w niektórych scenach, między innymi w scenie, gdzie maszyna wciąga Reja do środka, można zauważyć pewne napisy, a raczej znaki, które znajdują się na bokach trójnoga. Oficjalna wersja brzmi tak, że zostało to wymyślone na potrzeby filmów i nie ma to konkretnego znaczenia. A my spróbujmy rozwinąć troszeczkę ten wątek i zastanówmy się, co dokładnie mogły oznaczać te znaki. Według mnie te znaki to prawdopodobnie znaki rozpoznawcze poszczególnych trójnogów, ponieważ nie bardzo idzie zauważyć podobieństwo tych napisów, przynajmniej być może to ominąłem, że są takie same, ale wydaje mi się, że jest to coś w formie numeru seryjnego trójnoga. Tak jak w wojsku każdy sprzęt typu czołgi czy jakieś opancerzone pojazdy mają swoje własne oznaczenia, żeby były rozpoznawalne, tak samo prawdopodobnie trójnogi były po prostu w ten sposób oznaczane. Choć można powiedzieć również, że i te znaki mogą być rodzajem jakichś, można to określić, customowych napisów, które konkretny obcy będący operatorem, pilotem takiej maszyny Chciał po prostu mieć na trójnogu. Z pewnością jest to język obcych, którzy zaatakowali Ziemię, ponieważ w samym filmie nie są to Marsjanie. W filmie niewiele wiadomo o samych obcych, ponieważ prawdopodobnie pochodzą z jakichś dalekich, odległych miejsc wszechświata, z nieznanej planety. Nie jest to podane i nie jest to wiadomo. Kolejny punkt to nasze trójnogi były również wielkimi kombajnami. Jeżeli oglądaliście film, to wiecie, że ludzka krew i wszelkie inne płyny osocze pozostałe były przetwarzane, tak samo jak ludzie, którzy byli wciągani z klatki przez mackę z tyłu trójnoga, byli przetwarzani na coś w rodzaju kompostu, odżywki dla tajemniczych roślin, czerwonych roślin, które zaczęły porastać całą planetę. Obcy po pierwszej wstępnej anihilacji ludzi zaczęli na Ziemi hodować coś, co może być źródłem pokarmu dla obcych, bądź środowisko obcych na ich planecie posiada taką roślinność. Te niby rośliny, być może źródło pokarmu, wyglądały jak czerwone korzenie. Trójnogi zaś poruszały się wśród tej dziwnej roślinności i rozpylały przetworzonych ludzi na tą roślinność. No dobrze, ale pytanie brzmi, skąd obcy wiedzieli, że akurat ludzie, którzy zostaną przetworzeni, płyn będący czymś w rodzaju właśnie odżywki, akurat wspomoże szybkie rozwijanie się owych korzeni. Czy to kwestia tego, że tkanka biologiczna, czy krew po prostu obojętnie jakiego organizmu ze wszechświata działa w ten sposób na ich rośliny? Choć z logicznego punktu widzenia no nie powinno tak być, ponieważ jeżeli byśmy wzięli pod uwagę, że we wszechświecie istnieją inne rasy, inne stworzenia, to ich organizmy, ich osocza, wszelkie rzeczy, elementy, płyny, które by ich organizmy wytwarzały, znacząco z pewnością by się od siebie różniły, więc raczej tutaj jest kwestia niedopatrzenia. Bo tak jak wcześniej było wspomniane, skąd niby obcy doskonale wiedzieli, że akurat przetworzona tkanka ludzi spowoduje nagły wzrost ich roślin. No dobrze, a na sam koniec zastanówmy się nad najdziwniejszą i najbardziej tajemniczą kwestią w tym filmie. Jak to jest, że maszyny zostały zakopane tysiące lat, a nawet i prawdopodobnie więcej pod ziemią, jeszcze zanim pojawił się człowiek? Jak doskonale wiemy, w przeszłości Ziemia miała inny skład atmosfery. Jeżeli by tak na to spojrzeć, teraz, w tym momencie, kiedy uderzyli w czasach współczesnych, powiedzmy to był rok dwa tysiące piąty, powietrze było dla nich odpowiednie na Ziemi, ponieważ oczywiście jest i scena z samymi obcymi, gdzie oddychają naszym powietrzem, nie posiadają żadnych aparatów oddechowych, nie posiadają żadnego sprzętowania, co również jest dość dziwne. To po co te maszyny były zakopywane te wiele tysięcy lat wstecz? Choć może być i tutaj kwestia milionów lat. Ale czy obcy akurat zakopywaliby te maszyny w okresie, kiedy żyły dinozaury? Poza tym, jakiej technologii użyli do tego, aby zakopać te trójnogi? Przecież o ile dobrze wiadomo z tego filmu, tych trójnogów były setki, jak nie tysiące, może i nawet więcej na całym świecie. To musiała być ogromna, skoordynowana akcja.
Ale fakt tego, dlaczego zostały zakopane wtedy i skąd niby obcy wiedzieli, że akurat na Ziemi pojawią się ludzie, jaki był tego cel, bo jeżeli byśmy na to spojrzeli jeszcze z innej strony, skoro zakopali te maszyny i czekali tak długo, to dlaczego wcześniej nie przejęli Ziemi? Równie dobrze mogliby wcześniej po prostu zostać na planecie, nie zakopywać maszyn i być dominującym gatunkiem. Jednak z jakiegoś powodu, czy to może składu atmosfery, innych warunków, temperatur, po prostu ukryli maszyny pod ziemią i czekali na odpowiedni moment? Czy obcy po prostu domyślili się, bądź odkryli, że z czasem atmosfera Ziemi i temperatura zmieni się odpowiednio do ich organizmów? Ciężko jest odpowiedzieć na ten temat, ale jest to dość dziwne zagadnienie. No i kolejna sprawa, która tutaj też powinna się pojawić, to fakt, że przecież maszyny, trójnogi to po części bioorganizmy. W tym znaczeniu, że są pół maszynami, a pół żywymi organizmami i to można wielokrotnie zauważyć, między innymi podczas wyłaniania się macek, które wyciągają ludzi z klatek, widać doskonale błonę, z której wyłania się macka. To teraz pytanie brzmi, jeżeli te maszyny zostały właśnie zakopane tyle lat wstecz, jakim cudem, będąc maszynami biologicznymi, przetrwały pod ziemią tak długi okres? Czy jakaś maszyneria, urządzenia na pokładzie tych trójnogów podtrzymywała część biologiczną przy życiu przez tak długi okres? Czy po prostu jest to zwykła fikcja, troszeczkę nielogiczna? No i końcowa kwestia to, czy obcy naprawdę byli tak głupi, że nie zdawali sobie sprawy, iż części biologiczne maszyn zostaną zarażone przez ziemskie wirusy, zarazki, bakterie. Sam film kończy się tym, że rasa obcych, która zaatakowała Ziemię, ginie wręcz w sposób bezmyślny, w sposób wręcz śmieszny. Przez dłuższy czas niszczyli rasę ludzką i przede wszystkim, jak właśnie było wspomniane wcześniej, używali ludzi do swojej odżywki, dla swoich czerwonych korzeni. Ale obcy, tworząc taką technologię, tak potężne maszyny, niezniszczalne, ponieważ posiadały niewidoczne osłony, lasery, promienie, ogromną siłę rażenia. Co jeszcze wtrącę ciekawostkę, że maszyny były zasilane energią elektromagnetyczną. Hm. I istoty tak potężne intelektualnie i zaawansowane technologicznie nie przewidziały tego, że na Ziemi będą takie organizmy mikrobiologiczne, które będą w stanie zniszczyć od środka ich trójnogi. Cóż, tutaj można wyjaśnić to prawdopodobnie pychą i pewnością siebie. Obcy byli przekonani o swojej władzy, o swojej wyższości nad ludźmi. Tak bardzo byli zaślepieni, że nie przewidzieli owych skutków. No cóż, mili Państwo, to by było na tyle w tym pierwszym odcinku dotyczącym Wojny Światów Stevena Spielberga z dwa tysiące piątego roku. Można byłoby tutaj jeszcze wrzucić dużo więcej ciekawostek, ale chciałem przedstawić Wam te najbardziej, według mnie, ciekawe i nie dające spokoju.
Jeżeli ten filmik Wam się podobał, bardzo bym prosił Was o subskrypcję, ewentualną łapkę w górę i jeżeli chcecie, to możecie pozostawić komentarz, podzielić się swoją opinią, podać dodatkowe ciekawostki, co tylko zechcecie na temat tego filmu, piszcie w komentarzach. Kolejne filmy będą pojawiać się co jakiś czas i będą miały podobną formę, plus mam pomysł na kilka jeszcze innych dodatkowych projektów. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy, które pojawią się za jakiś czas.